Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć i witam was ponownie w Maid of Sker. Tak skrótowo, poprzednio wydostaliśmy się z ogrodów, przegapiłem cylinder, bo sobie pomyślałem, że będę mógł tam iść, ale ostatecznie nie mogłem, bo w tym, nie, w tym miejscu, nazwijmy to, była ścianka fabularna i jak doszedłem po przedmiot nowy, to zablokowano mi przejście przez potwory, więc musiałem kontynuować fabułę. Poszedłem na... Mm, czekaj, parter jest? Tak. Dostaliśmy się, dostaliśmy się na parter od tyłu. Przeszliśmy sobie tak, poprzechodziliśmy dość sporo. Odblokowaliśmy przejście właśnie tutaj na górę, gdzie teraz jesteśmy. Jesteśmy na pierwszym piętrze. No i tu również troszeczkę sobie pozwiedzaliśmy. No jest jakiś dziwny dzwonek, którego nie wiem, nie mam do czego użyć. O. Po prawej przejść jeszcze nie mogę, nie mogę się tam dostać. Natomiast mamy jedno pomieszczenie tutaj. Oraz y, tu mamy przejście, no i tu. Więc będziemy się udawać w, no, w tą stronę, y, odwiedzić te przejścia, czy przez nie przejść. Czyli tu mamy zamknięte, tędy nie przejdziemy tu. No więc muszę cały korytarz przejść. Zobaczymy, co ten ziomek zrobi. Są jakieś dzwoneczki. Obstawiam, że to jest bardzo zły pomysł, żeby je ruszać. Może nie był najgorszy, ale nie mam pojęcia, do czego służą, także na razie je zostawię. Nie wiem, jaką trasę ten ziomek patroluje. Wiem, że tu nie będzie przejść. Musiał będę go minąć jakoś.
Poszło zgrabniej niż sądziłem. Kurwa. Ziomek stoi za mną, nie? A to było głupie. Dobra, teraz poszło zgrabniej. Przynajmniej trochę. Chociaż też nie do końca. Ale mniejsza. Mamy notkę od y, Isaaca na Abrahama Skargę. Bracie, błagam, zastanów się, zanim zaczniesz działać tak lekkomyślnie. Wspólnie opracowaliśmy i zbudowaliśmy salę morderstw, aby nakarmić stworzenie i sfinansować nasze plany. Nie mogę dalej oddawać się twojemu upodobaniu do bezmyślnego niszczenia. W przeszłości było to do zaakceptowania, gdy goście tłumami gromadzili się w hotelu. Tłumami, sorry. Ale spalone ciała i ich skutki to marnotrawstwo, na które nie możemy sobie pozwolić.
To już sobie też otworzymy. Czy mapa mi coś powie? Nie. Dobrze. Obstawiam, że teraz zobaczę... Nic nie zobaczę. Coś zobaczyłem. Dobrze, idę sobie, idę. Nie? Hmm. Wydaje mi się, że dzięki temu, że to zrobiłem, to będę mógł teraz przejść tam przez tą kratę. Zgadza się, mamy przejście. Zapomniałem, że w razie potrzeb mam też yy, te muzyczne coś. Znaczy tą... To to. Więc mógłbym się tym ratować. No wiadomo, im mniej będę musiał z tego korzystać, im mniej tego zmarnuję, tym lepiej dla mnie. Przy okazji też tak mnie wzięło, właśnie zaczęło zastanawiać, że skoro te potwory głównie bazują na tym, co usłyszą, to dlaczego one nie walczą między sobą? Przecież słyszą siebie, jak chodzą, mijają czy coś, a mimo to nie atakują się wzajemnie. Klucz muzyczny, zajebiście. I to jest wszystko tutaj? To jest wszystko tutaj.
Dziwne pomieszczenie. Ale skoro mamy klucz muzyczny, możemy się przedostać tu w głąb. To jest jas. A druga sprawa, w piwnicy mieliśmy tutaj. Więc na pewno chcę się dostać jeszcze tu. I chcę przejść tu, bo tu gdzieś też jeszcze będzie cylinder. A jak się wydostanę z piwnicy, przez ogrody z powrotem pójdę tak samo i pójdę po ten cylinder. Także jest szansa, że w tym odcinku nawet dwa cylindry nam skoczą. Dobra. Udało się, tędy już się możemy przedostać. Dobra, więc sporą część żeśmy właśnie przeszli. Czekaj, bo do mnie dzwoni. To Franca zaś. Czy nie? Tak, dzwoni. A dobra. Pierwszy kawałek uszkodzonego herbu jest i telefon odbierzemy sobie.
I know. And to my shame, the truth cuts me to the core. Had I known that my father and uncle had created such vile tortures, such ways to murder. There is an elevator. More of my father's tinkering and engineering. But he made a, a complex lock, which requires four parts of our family crest to open.
No jasne.
Wait, someone's coming. Thomas, you have to hurry for both our sakes.
No dobra, pierwszy herb mam. Jeszcze nie wiem, co tu będzie chodziło. Ale mogę się dosta- yy, przedostać dalej. Ale sobie jednak to inaczej. Pójdę zgodnie z planem i najpierw odwiedzimy sobie piwnicę. Skąd to się bierze chujstwo?
Jasne. Pograj sobie na pianinie. Wiem, że gdzieś ktoś łazi, bo słychać. Plus te żelazne drzwi słychać w szczególności. Notatki do planu Isaaca. Projekt Wielkiego Harmonium. Podzielenie go na cztery sprawiło, że eksperymentowanie jest bezpieczniejsze, ponieważ pełne efekty utworu mogą zostać zachowane tylko wtedy, gdy wszystkie są odtwarzane po kolei. Ale jak złagodzić i kontrolować ten efekt, gdy są one połączone? Jak melodia we śnie, prawie ją mam. Mechanizm czterocylindrowy. Cerber, ogar z Hadesu, Meduza, Syrena, bohater. Szpilki, złącze cylindra muzycznego. Czyli poza tymi czterema częściami głównymi mamy jeszcze ze dwie. Przede wszystkim też nie rozumiem, po co jest zaznaczony Hades i Syrena. Yy, tu przejście jest dokładnie. No i przede wszystkim też z tego co widzę, to mój plan jest chujawarty. Bo tu nie ma żadnej kraty, żadnego przejścia. I dalej. Dobra.
Chujowo idzie. Znaczy idzie dobrze, ale bardziej kłopotliwie. Coraz więcej tych przeciwników jest wszędzie. A też powiedziałbym, że nie do końca jest zrozumiałe to, jak działają. Bo koło niektórych jestem w stanie przejść po cichu. E, gdzieś tam coś skrzypi, jakieś drzwi czasem walną i jest ok. Natomiast, znaczy, no jak walną, to, to słyszą, a inni nie. To jest takie wybiórcze bardzo. Spoko, to się zejście otworzyło. No to nieźle. Wróciłem znowu tutaj do tego czerwonego lasku. No i trochę widzę mały sens. Tu ziomek znów płacze. No i jest pieśń. No pieśń pół biedy, no chociaż nie dorwałem jeszcze tej babki. Nie dostrzegłem, nie? Tego duszka śpiewającego. Natomiast ziomek to już dawno chyba powinien zginąć. Taka lekka nieścisłość. Mam nowych przeciwników, których muszę omijać na tych drogach. No i wychodzi to w ten sposób, że najlepiej by było, póki jestem na, na mapce pierwszy raz, to ją wtedy zwiedzać jak najbardziej, bo jest najmniej zagrożeń. Żebym nie musiał do niej wracać, bo inaczej będzie już przeciwników więcej. A jak będzie więcej przeciwników, no to ja będę musiał więcej uważać, no i będę miał zwiększone ryzyko po prostu na wszystko. Tu by się przydał jakiś zapis. No i udajemy się teraz w głąb po nasz cylinder. Czym teoretycznie nie nasz. Ale muszę go zdobyć, więc będzie nasz. Masa pułapek pod nogami. No ładnie księżyc prześwituje. Przynajmniej jest jaśniej.
Jest tu piesiulek. Cicho, nie szczekaj. Wypuszczę cię. Fajny odgłos niuchania. Ale pies jest brzydki. Ma taką trochę ludzką czy niedźwiedziowatą no twarz. Nie no, pysk taki niedźwiedziowato-ludzki. Dziwny. Dostałem osiągnięcie, które zwie się Miłośnik Zwierząt. Czekaj, są te. Strzałka pokazuje tu. No jasne, ja sobie mam pozwolić dzwonkami, żeby mi coś wyjebało. Przynajmniej łamigłówka prosta. Cylinder bohater i wygląda on jak jakiś Spartanin. No i cudownie, mamy już pierwsze dwa cylindry. Połowa sukcesu, nie? Chyba że jeszcze będą te dwa przedmioty, o których mówiłem. No to nie połowa, a, a cztery będą do zdobycia. A, mam dwie nuty, dwa cylindry. Będę potrzebował czterech nut i czterech cylindrów.
Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, można iść już luzem wrócić. Niestety nie udało mi się wykonać wszystkiego, co chciałem. Cały plan się nie powiódł w stu procentach. No nie wierzę. Dalej uważam, że wystarczyłoby, żeby nasza postać miała też w ekwipunku jakieś kamyki i mogła nimi gdzieś rzucić po prostu. I w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. Wykonaliśmy część planu. Nie do końca tak, jakbym chciał. Nie wyszło wszystko idealnie. Przede wszystkim ta piwnica jest jeszcze zabarykadowana na tyle, że jeszcze co-, coś mi tu gdzieś braknie. Prawdopodobnie te przejście, jak tu będę miał otwarte, to będę mógł iść, chyba że jest zamknięte od wewnątrz. Ale no to ciężko mi powiedzieć w takim razie, jak ja się tu mam dostać. Natomiast no pierwsze piętro, dzięki temu, że mamy nowy klucz, będziemy w stanie się dostać do biblioteki, czyli gdzieś ten obszar. I tutaj, yy, ma być gdzieś jakieś pomieszczenie tego ojca, tej naszej partnerki. I tutaj dopiero się wszystkiego jako tako dowiemy. Yy, znaczy pewnie jeśli chodzi o jakieś przedmioty i takie inne bzdety, wydaje mi się, że dostaniemy tutaj coś znowu nowego, dzięki czemu gdzieś indziej będziemy mogli sobie przejść. No i też będzie trzeba podejść i pokombinować, o chuj chodzi z tym dzwonem i co ewentualnie on otwiera, albo co też robi. Dziękuję wam za poświęcony czas. Miłego dzionka, miłego wieczoru. No i na razie. Hej.